Dzisiaj będziemy sobie oceniać i rankować różne takie oklepane wątki w otoczeniach z dwójki. I na początku dwa disclaimery. Po pierwsze, nie bierzcie tego zbyt na poważnie, to tylko zabawa. Oceniam te wątki nie po tym, czy są dobre, tylko po tym, czy mi się w nich dobrze gra. Po drugie, nazwa oklepane wątki to po prostu miało być tłumaczenie słowa tropes, no a dobrego tłumaczenia tego słowa chyba nie ma. Więc to, że jakiś wątek nazywam oklepanym, też nie znaczy, że on jest jakiś zły, że to jest jakiś odgrzewany kotlet. Po prostu jest to jakiś taki motyw, który się dosyć często przewija przez otoczenia. I wiadomo, można wziąć jakiś oklepany motyw i zrobić z nim coś nowego i ciekawego, albo w ogóle odwrócić oczekiwania gracza do góry nogami, a można też mieć najbardziej oryginalny pomysł na świecie i go totalnie skopać. No więc w sumie każdy z tych wątków można by było powiedzieć, że zależy od wykonania. Może być dobry, może być paskudny. Pierwsza rzecz, kosmiczna ciąża, czyli taka rodzina, gdzie jest albo jakiś sim, który na początku gry jest w kosmicznej ciąży, albo na przykład mogą pod to podpiąć się też jacyś simowie, którzy już mają trochę wyrośnięte kosmiczne dzieci. I ja osobiście lubię ten wątek bardzo, szczególnie jeśli on się wydarzy jakiemuś takiemu nietypowemu simowi, do którego kosmiczne dziecko zupełnie nie pasuje. A jeśli chodzi o jakieś wyrośnięte kosmiczne dzieci, to lubię właśnie, kiedy twórcy poruszają problem tego, jak te kosmiczne dziecko się może próbuje wpasować do reszty otoczenia. Czy ma problemy z jakimś nawiązywaniem znajomości, czy może jest właśnie jakimś kosmicznym fejmem. Ła, zielone dziecko. No, więc bardzo lubię kosmitów ogólnie i kosmiczne ciąże z zaskoczenia też są fajne. Świeżo upieczeni rodzice, czyli właśnie jakaś taka para simów, którzy mają od niedawna dzieci albo będą mieć dopiero dzieci i próbują sobie jakoś z tym poradzić. Jak dla mnie to może być? To bardzo tutaj zależy od wykonania, bo jeśli cała historia rodziny się kręci tylko wokół tego, że o, nowe dzieci, to jakby okej, fajnie, super, ale dajcie mi coś więcej. Ale z drugiej strony są też rodziny, w których ten motyw jest świetnie wykorzystany, szczególnie jeśli pomiędzy tymi rodzicami są jakieś problemy albo mają jakąś przeszłość taką cięższą trochę. Zakazana miłość, czyli Werona, powtórka z Werony. Waham się pomiędzy My Beloved a Fajniutkie. Lubię takie wątki, po prostu lubię. Jest z tymi simami co robić. Jest fajne wyzwanie, żeby się ukrywali przed rodziną. Często powody, dla których się nie mogą spotykać, są takie dosyć poważne i mogą się, nie wiem, wiązać z historią całego otoczenia tak naprawdę. Więc nie wiem, zostawmy go może na razie w My Beloved. Dwie skłócone rodziny, no to się wiąże z tym, ale lubię. Czasami to jest takie bardzo pobieżnie zrobione, że jest drama, ale w sumie to nie wiadomo o co. Albo rodziny się nienawidzą tylko przez to, że ich członkowie konkurują ze sobą o coś, na przykład o jakąś pozycję.
I nie wiem, to tak trochę wymuszone czasami dla mnie jest. Nie widzę wystarczających powodów, żeby te dwie rodziny aż tak się nienawidziły. Samotny rodzic, no. Sam w sobie ten wątek dla mnie jest taki mech chyba, chyba że dacie mi po prostu coś więcej. Ten sim rzeczywiście musi mieć bardzo fajną historię, żeby, żebym go kupiła po prostu. Bo jak ta historia polega na tym tylko, że o, jest jakaś samotna baba i właśnie zaszła w ciążę, o nie, co ona teraz zrobi, to mm, mm, tak nie bardzo. Dajcie mi coś więcej. Rodzic chcący, by dziecko poszło w jego ślady, to jest, mi się wydaje, dosyć częste w otoczeniach customowych. Nie wiem, czy w otoczeniach zwykłych, dwójkowych coś takiego było. U Kamaszów na pewno. Tak, ale to jest taka rodzinka, gdzie rodzic, najczęściej ojciec, zajmuje jakąś prestiżową pozycję albo, nie wiem, ma własny biznes i chce, żeby dziecko jego robiło dokładnie to samo. Mm, ja mam trochę dosyć tego wątku osobiście. W sensie często to jest takie naciągane, nie? Jakby pozwólcie swoim dzieciom robić co chcą, okej? Nic wam się nie stanie, jak wasze dziecko nie będzie burmistrzem miasta. I czasami oczywiście ten wątek jest rzeczywiście dobrze jakby wyeksplorowany i widać wpływy właśnie tych oczekiwań rodziców na ich dzieci, tak jak na przykład u Kamaszów w Dziwnowie. Biedna rodzina, no nie wiem, ja bym ją dała do środkowego tiru, bo tutaj wykonania mogą być bardzo różne. Jakby jeśli osobowość rodziny się sprowadza tylko do tego, że to jest biedna rodzina, to znudzą mi się najprawdopodobniej zaraz po tym, jak ich sytuacja finansowa się ustabilizuje, bo jakby już nie będę miała co z nimi robić. No bo na przykład fajna jest rodzina biedak w Miłowie, gdzie niby są biedni, ale Balbina też widać, widać, co doprowadziło ich do tej biedy, nie? Że po pierwsze śmierć ojca, po drugie to, że Balbina nie wydaje pieniędzy zbyt odpowiedzialnie. I to jest fajne, to jest fajne, ale jednak często ten wątek jest tak pobieżnie zrobiony i jakby okej, są biedni, ale dlaczego? Jak sobie próbują z tym radzić? Co o nich sądzą inni mieszkańcy i tak dalej, nie? Często właśnie to nie jest wytłumaczone do końca. Antagonista, antagonista leci chyba do góry. Tak, to jest taki sim, który ma być tym złym charakterem w otoczeniu. Lubię szczególnie, jak jest taki właśnie bardzo wykarykaturowany i przesadzony wręcz. Różnie ludzie eksplorują ten wątek. Czasami ten antagonista ma jakąś historię swoje, swojej młodości, swojego dzieciństwa, która w pewien sposób tłumaczy, dlaczego on się tak zachowuje, a czasami jest właśnie taki tylko zły sim, który po prostu lubi być złym. I obie te rzeczy bardzo lubię. Można takim simem dużo robić, można go skłócić ze wszystkimi, można zepsuć innym mieszkańcom życie i to jest super, to jest świetne. Po to gram w Simsy. Para o odmiennych charakterach, tak, czyli to nie musi być jakaś para w sensie romantycznym, tylko na przykład współlokatorzy też mogą być, którzy się znacznie od siebie różnią i po prostu Nie wiemy, czemu ci simowie ze sobą tyle czasu spędzają, ale z jakiegoś powodu spędzają. Albo to może być na przykład małżeństwo, w którym obie strony są zupełnie inne od siebie i to może jakoś wpłynąć negatywnie na ich przyszły związek. Ja bym powiedziała, że chyba, chyba lubię, ale często mam zbyt miękkie serce do nich i sprawiam, że mimo wszystko wszystko jest idealnie. Kochają się i milutko, radośnie. Nie mam jajec, żeby ich skłócić przez te odmienne charaktery. No to może wiecie co, to może do może być ich damy, bo jednak często właśnie te odmienne charaktery w moich rozgrywkach nic nie zmieniają. Staram się, żeby i tak się dogadali w miarę. Sim z podejrzaną przeszłością to chyba jest fajniutki. To jest taki sim, który wygląda, jakby zabił człowieka i prawdopodobnie zabił kiedyś człowieka. To może być na przykład jakiś przestępca albo ktoś, kto wcześniej się bawił trochę w przestępstwo i robił złe rzeczy w swoim życiu, a teraz próbuje się jakoś zrehabilitować w społeczeństwie. To może być też po prostu jakiś y, samotny sim, który sobie mieszka trochę dalej od miasta i wszyscy uważają, że o kurde, podejrzany trochę jest. Nie chcemy mieć z nim nic wspólnego. Bardzo lubię właśnie takie postaci. Y, Gold Digger. Mm, albo do spłoń, albo do mech, nie jestem pewna. Jakby to jest taki bardzo powierzchowny wątek, nie? Jakby często charakter tego sima kończy się na tym, że po prostu chciał mieć pieniądze. I tyle. Chce mieć pieniądze. Fajnie by było może rozwinąć to o na przykład powód, dla, dlaczego chce mieć te pieniądze, nie tylko po to, żeby sobie je mieć. Jakby często się pojawia ten wątek w otoczeniach, no bo jednak w Simsach mamy siedem aspiracji, co nie, więc jest określona ilość sposobów, na jakie możemy rozgrywać aspirację jakąś konkretną, na przykład bogactwa. I to jest w sumie też powód wielu z tych różnych takich oklepanych wątków, że jakby na jaki sposób mamy rozegrać aspiracje romansowania czy bogactwa, nie? Jest, jest określona liczba sposobów, no. I dlatego często charakter Sima kończy się na jego aspiracji, więc jakby, jakby rozumiem, czemu ten motyw istnieje i czemu jest tak często używany, ale szkoda, że nie robią z nim nic więcej. Niespodziewana ciąża, to chyba, chyba fajniutkie, chociaż zbyt często używane, w sensie lubię, lubię, bardzo lubię niespodziewaną ciążę, ale jednocześnie to jest chyba w prawie każdym otoczeniu. I poza tym to się wiąże z jakimiś natychmiastowymi decyzjami typu no nie, trzeba teraz przebudować dom. O nie, ten sim odkryje, że ten drugi go zdradzał. Co teraz? I ja, ja nie lubię na początku, ja jakby na samym początku gry w otoczeniu już podejmować takich ciężkich decyzji. Nastolatek nie lubiący swojej rodziny. Mm, no nie wiem, tak mi się to za bardzo kojarzy właśnie z tym rodzicem, który chce, żeby dziecko poszło w jego ślady.
Często to też jest tak samo powierzchownie zrobione i nie ma jakiegoś wiarygodnego powodu, żeby ten nastolatek nie lubił rodziny. Chociaż były, były takie rodzinki, gdzie rzeczywiście to było bardzo wiarygodne. Na przykład była taka rodzina w Opening Valley, pamiętam. Tam był taki ojciec rodziny, był wredną dupą i tam to było na przykład bardzo wiarygodnie zrobione dla mnie. Ale często to jest właśnie takie zbyt płytkie, zbyt proste. Rodzina burmistrza, no właśnie, ech. Znowu psuje mi tą rodzinę trochę to, że tak często się pojawia. Nawet jeśli to nie jest tak typowo rodzina burmistrza, to w większości miasteczek jest jakiś założyciel albo jakiś inny właśnie starszy wiekiem człowiek, który jest po prostu powszechnie szanowany w tej społeczności i cała ta rodzina jest powszechnie szanowana i uważana za jakąś taką, nie wiem, śmietankę towarzyską. Trochę za często po prostu. Chociaż bardzo też lubię grać w takich rodzinach, w których jest jakaś presja, żeby się zachowywać, żeby yy, nie mieć jakichś skandali, czy nie kłócić się z innymi, zachowywać dobre re- relacje z sąsiadami, więc pod takim względem lubię rodzinę burmistrza, ale jednak zbyt, zbyt oklepany, zbyt odgrzewany kotlet trochę dla mnie. Lokalny Don Lothario. A może być... Wiem, że wiele osób właśnie to boli w aspiracji romansowania, że ma się wrażenie, że da się ją odgrywać tylko na jeden sposób. Gonić za wszystkim, co się rusza. Napiję się herbatki teraz. Ale no to się robi po jakimś czasie takie męczące trochę. Ale z drugiej strony rzeczywiście granie simem romansującym jest takie trochę angażujące, no bo ciągle wiesz, co robić, ciągle możesz sobie szukać jakichś nowych partnerów. Więc rzadko jest taki moment, gdzie rzeczywiście nie masz już zupełnie nic do robienia. Zawsze kogoś jeszcze możesz zaliczyć. Duża rodzina, to jest mech dla mnie. Szczególnie jak jest taka wielopokoleniowa, że jeszcze dziady tam są. Nie lubię mieć takich rodzin, gdzie ich jedynym charakterem jest to, że chcą się rozmnażać coraz bardziej. Nieprzyjemnie mi się po prostu gra dużymi rodzinami. To tyle, to naprawdę tyle. Tajemnicza śmierć, zaginięcie. Mm, zależy od wykonania. Dajmy do Beloved, bo moim zdaniem w Simsach fajne jest to, że w Simsach jest dużo sposobów, na jakie właśnie można stworzyć tajemnice i w wielu miejscach można poukrywać jakieś wskazówki i we wspomnieniach, i w biografiach, i gdzieś tam w opisach rodzin, w zdjęciach w albumie, czy nawet można jakiś nagrobek ukryć pod meblem. To jest super, naprawdę. Uwielbiam, uwielbiam dobrze zrobione tajemnice w Simsach. Czasami jest za trudno, okej? Czasami, czasami są jakieś tajemnice, gdzie po prostu twórca mówi, no da, da się rozwiązać tam po, nie wiem, jednej turze, dwóch turach, a ja mam takie...
Naprawdę? Ale może jestem debilem po prostu. Niechęć miastowych wobec jakiegoś sima. Raczej lubię coś takiego, tak jak w przypadku antagonisty lubię też mieć takiego sima, który jest trochę kozłem ofiarnym. Na przykład ze względu na to, że jest jakąś postacią nadnaturalną. Nowy w mieście, nowy w mieście może spłonąć. Nie lubię takich rodzin, bo nie wiem, co z nimi robić nigdy. Szczególnie jak nie mają jakichś połączeń żadnych i jest po prostu goły sim, który sobie przyszedł do miasta, nikogo nie zna. Już mówiłam o tym w jednym filmie. Hedonista, hedonista jest taki mech. Hedonista, czyli taki sim, który, wiecie, chodzi na imprezy, ma aspiracje przyjemności i się bawi przez całe życie. Jakby z jednej strony fajnie, ale z drugiej strony też dla mnie jest taki wiek, w którym sim powinien już skończyć z imprezami i raczej się ustatkować. I takie ciągłe robienie jakichś imprez i chodzenie na miasto to jest po jakimś czasie trochę męczące. Tak, nie uwzględniłam w tej liście, bo zapomniałam w ogóle y, uwzględnić rodziny patologicznej, takiej, gdzie się wszyscy kłócą i się nie lubią i jest jakaś sytuacja taka cięższa. Gdybym mogła, to bym ją chyba dała do może być, bo to bardzo zależy od wykonania, bardzo. Czasami jest fajnie i jest jakaś kłótnia i wiesz, co z tym zrobić, a czasami trochę za ciężko jest, rzeczywiście jakby zbyt realistyczne trochę to jest. To wszystko chyba. Udostępnię Wam w opisie tą listę, jakbyście chcieli sobie sami poukładać klocki. Więc no, pa pa.